Dlaczego lekarze są bardziej niebezpieczni niż broń palna?
Gun control hinges on the idea that so-called gun violence is epidemic across America.
Kontrola broni palnej opiera się na twierdzeniu, że przypadki jej niewłaściwego wykorzystania są epidemią na terenie Stanów Zjednoczonych.
As President Obama said about the twenty twelve Aurora, Colorado Batman movie theater shooting, quote,
Prezydent Obama rzekł o strzelaninie, jaka miała miejsce podczas premierowego pokazu filmu o Batmanie.
Każdego dnia w wyniku przemocy tracimy tylu młodych ludzi, ilu zginęło w tej strzelaninie.
Every day the number of young people we lose to violence is about the same as the number of people we lost in that movie theater.
Wystarczy przypomnieć strzelaninę w Columbine czy Virginia Tech, setki ludzi nosi przy sobie broń na ulicach Chicago czy Atlanty.
For every Columbine or Virginia Tech, there are dozens gunned down on the streets of Chicago and Atlanta, here in New What he didn't say, however, is that every day two hundred ninety people are killed by F D A-approved prescription drugs.
Pominął jednak, że każdego dnia dwieście dziewięćdziesiąt osób ginie w wyniku działania leków zaaprobowanych przez F D A. To liczba podana do wiadomości publicznej przez Amerykańskie Towarzystwo Medyczne.
And that's the conservative number published by the Journal of the American Medical Association.
Numer cztery dwieście osiemdziesiąt cztery z dnia dwudziestego szóstego lipca dwutysięcznego roku.
The source of this information? JAMA, Volume two eighty-four, Number four, July twenty-sixth, two thousand, authored by Doctor Barbara Starfield, M D, of the Johns Hopkins School of Hygiene and Public Health.
Artykuł Barbary Starfield, dziekana Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health.
That study, which is twelve years old, and drug deaths have risen considerably since then, documents one hundred six thousand deaths per year from the adverse effects of F D A-approved prescription medication.
Badanie zostało przeprowadzone dwanaście lat temu, wówczas liczba śmierci spowodowanych lekami dopuszczonymi do obrotu przez F D A wynosiła sto sześć tysięcy rocznie. Żeby osiągnąć taki wynik, podobne strzelaniny jak ta na seansie Batmana w Colorado powinny mieć miejsce co godzinę, każdego dnia przez okrągły rok.
To reach this number from outbreaks of violent shootings, you'd have to see an Aurora, Colorado Batman movie massacre take place every hour of every day, three hundred sixty-five days a year. If a massacre of people using slugs of lead is bad, why is a massacre of people using deadly chemicals perfectly acceptable?
Jeśli masakra z zastosowaniem naboi jest postrzegana negatywnie, dlaczego masakry za pomocą środków chemicznych są społecznie akceptowalne?
No one in Washington talks about prescription drug deaths.
Nikt w Waszyngtonie nie porusza tematu śmierci w wyniku przyjmowania leków, w wiadomościach nie mamy szlochających rodzin ofiar.
There are no sobbing victims shown on the evening news. This chemical massacre happens quietly, behind closed doors.
Masakra chemiczna jest cicha, za zamkniętymi drzwiami.
Yet to achieve this level of mass death in the world of plane crashes, for example, you'd have to see a jumbo jet airliner crashing into the ground every day of the year.
Dla porównania, gdyby każdego dnia rozbijał się jumbo jet, liczba ofiar byłaby podobna.
But that's only the beginning of the mass death caused by modern medicine, where greed-driven doctors are routinely bribed by the drug giants and thereby make the Joker James Holmes look like a Boy Scout in comparison.
A to dopiero początek śmierci, których przyczyną jest współczesna medycyna. Chciwi lekarze przyjmują łapówki od farmaceutycznych gigantów, przy nich morderca z premiery filmu Batman wygląda równie niewinnie jak scout.
As Natural News has revealed, just one company, GlaxoSmithKline, had a bribery network of forty-nine thousand doctors who received financial kickbacks to prescribe more Glaxo pharmaceuticals to more patients.
Według badań Natural News sieć łapówkarska samego GlaxoSmithKline obejmowała czterdzieści dziewięć tysięcy lekarzy, którzy otrzymywali korzyści finansowe w zamian za przepisywanie leków G S K pacjentom.
The company admitted to bribing doctors and paid a three billion dollar settlement to the federal government in twenty twelve.
Firma przyznała się do tego w dwa tysiące dwunastym roku i zapłaciła trzy miliardy dolarów kary rządowi federalnemu.
According to the report Death by Medicine by doctors Gary Null, Carolyn Dean, Martin Feldman, Deborah Razio, and Dorothy Smith, the medical establishment kills seven hundred eighty-three thousand nine hundred thirty-six people in the United States every year.
Według raportu Death by Medicine doktorów Gary'ego Nulla, Carolyn Dean, Martina Feldmana, Debory Rasio i Dorothy Smith, przemysł farmaceutyczny zabija w U S A rocznie siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset trzydzieści sześć ludzi. Te dane obejmują sto sześć tysięcy ofiar skutków ubocznych leków, sto piętnaście tysięcy śmierci w wyniku odleżyn, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy ofiar błędów lekarskich, osiemdziesiąt osiem tysięcy z powodu infekcji, trzydzieści dwa tysiące w wyniku operacji chirurgicznych i trzydzieści siedem tysięcy z powodu niepotrzebnych zabiegów.
Those deaths include a hundred six thousand Americans killed from drug side effects, a hundred fifteen thousand Americans killed from bed sores, ninety-eight thousand Americans killed from medical error, eighty-eight thousand Americans killed from infection, thirty-two thousand Americans killed from surgery, thirty-seven thousand Americans killed by unnecessary medical procedures, and much more. See natural news dot com for links to the original data.
Na stronie natural news kropka com znajdziecie linki do źródeł.
The bottom line total comes to seven hundred eighty-three thousand nine hundred thirty-six deaths every year from conventional medicine, that's drugs and surgery medicine.
Łączna liczba ofiar konwencjonalnej medycyny wynosi siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset trzydzieści sześć rocznie. Oznacza to, że istnieje o sześć tysięcy dwieście procent większe prawdopodobieństwo, że zginiesz z ręki swojego lekarza, niż w strzelaninie.
It means you are six thousand two hundred percent more likely to be killed by your doctor than by a homicidal shooter. According to the C D C's numbers from two thousand seven, the total number of homicide shooting deaths in the United States each year is about twelve thousand six hundred.
Według danych C D C z dwa tysiące siódmego roku łączna liczba ofiar strzelanin wyniosła dwanaście tysięcy.
This is from Death's final data for two thousand seven National Vital Statistics Report at the Centers for Disease Control.
Liczba ta pochodzi z raportu Zgony, raportu Narodowej Żywotności Centrum Zwalczania i Zapobiegania Chorób.
This means that your risk of being killed by your doctor is sixty-two times higher than the risk of being killed by a homicidal shooter.
Oznacza to, że prawdopodobieństwo śmierci z winy lekarza jest sześćdziesiąt dwa razy większe niż śmierci z ręki maniakalnego strzelca.
Put another way, that's a six thousand two hundred percent higher risk.
Ryzyko jest większe o sześć tysięcy dwieście procent. Nim rozpoczniemy temat kontroli broni palnej, powinniśmy przyjrzeć się konieczności wprowadzenia kontroli lekarskiej.
It seems that before we even think about the issue of gun control, we need a national debate on doctor control.
Lekarze przepisują śmiertelne koktajle pod nazwą chemioterapia i lekarstwa, nie ponoszą za to żadnej odpowiedzialności, za to odnoszą znaczące korzyści finansowe.
After all, when doctors inadvertently kill people by prescribing deadly chemotherapy cocktails or deadly prescription drugs, they don't even get arrested for it. But they do get financial kickbacks, exotic vacations paid by the drug companies, free travel, free meals, and other perks of being a big pharma sellout.
Egzotyczne wakacje, darmowe podróże, posiłki i tym podobne nagrody za bycie zdrajcą. Ponadto wciąż mogą zabijać ludzi, bez końca.
Plus, they're free to go on killing other people over and over again. While doctors obviously don't intend to kill people, they nonetheless keep doing so, as long as they get their bribes, kickbacks, and perks.
Nawet jeśli nie naumyślnie, to wciąż to robią, tak długo dopóki przyjmują łapówki, dodatki i dowody wdzięczności.
If politicians really wanted to protect Americans from being killed, they'd call for restrictions on the prescribing of deadly pharmaceuticals.
Jeśli politycy faktycznie chcieliby chronić obywateli, zajęliby się problemem przepisywania śmiertelnych lekarstw. Nie potrzebujemy kontroli broni palnej w przeciwieństwie do kontroli lekarskiej lub Big Pharma.
More important than gun control, what we really need now is doctor control or big pharma control. Learn more at natural news dot com.
Śledztwo przeprowadzone przez Mike'a Adamsa, strażnika zdrowia, udowadnia, dlaczego ryzyko śmierci z ręki lekarza niż przypadkowego strzelca jest większe o sześć tysięcy dwieście procent.
This is Mike Adams, the Health Ranger, the editor of natural news dot com, and the executive director of the nonprofit Consumer Wellness Center.
Czy myślicie, że w Polsce jest inaczej? Jest dokładnie taka sama korupcja lub nawet większa. Jak podała telewizja Polsat, minister zdrowia Ewa Kopacz miała za doradcę Jakuba Gołąba, który jednocześnie będąc pracownikiem Ministerstwa Zdrowia organizował konferencje dla firm farmaceutycznych. Człowiek ten piastował również stanowisko rzecznika prasowego Ministerstwa Zdrowia. Korupcja sięga jednak praktycznie wszystkich środowisk politycznych. W tym roku wszystkie partie bez wyjątku poparły ustawę, która odbiera ministrowi zdrowia kontrolę nad szczepieniami, a oddaje ją w ręce obcego urzędnika Brukseli oraz naczelnika sanepidu. Teraz wystarczy, by skorumpowany przez przemysł farmaceutyczny urzędnik w Brukseli ogłosił epidemię, tak jak miało to miejsce w przypadku świńskiej grypy, a naczelnik sanepidu, z pominięciem ministra zdrowia, może wydać nakaz przymusowych szczepień, nie tylko dzieci, ale i dorosłych. Nie będzie można przed tym uciec, policja będzie na siłę mogła doprowadzić opornych na szczepienia. Taka niestety jest rzeczywistość w roku dwa tysiące dwunastym.